Yoga karmasu kaushalam. To jest sentencja z Bhagavad Gita, a oznacza ona yoga, zręczność w dziełach. Zmywanie też może być jogą. Wszystko, cokolwiek robimy dobrze i świadomie. Nie można robić nieświadomie. Świadomie. Wszystko może być jogą. Chodzi o to właśnie, żeby całe życie człowieka przebiegało w takiej, powiedziałbym, symbiozie ducha i materii. W Indiach w gruncie rzeczy nigdy tego nie rozdzielano. Przecież Atman, czyli odpowiednik naszej duszy, jest nazwany Dehin, wcielony, albo Sharirin, ten, który się wciela. Jakby tutaj Junktim jest niezwykle, niezwykle mocne. On dopóki nie jest dehinem, nie jest wcielonym, nie jest aktywny, nie może się rozpoznać. Pierwotny akt świadomości, świadomości, która jest jakby sprawcą wszystkiego w myśli indyjskiej, ale o tym więcej nie chcę mówić, bo będę mówił jutro chyba. <laughs> Mam kilka słów na ten temat powiedzieć. To w każdym razie ta świadomość, ona się uzewnętrznia dzięki temu, że ona wygenerowała czasoprzestrzeń. I w tej czasoprzestrzeni, w bytach cielesnych ona się ujawnia. Więc tutaj nie ma żadnego takiego, no to w średniowieczu u nas było to, że to ciało jest grzeszne. Na przykład w tradycji chrześcijańskiej, judeo-chrześcijańskiej, nie wiem, ale chrześcijańskiej przede wszystkim, jest tak, że zmaza, bez zmazy poczęty ktoś to jest lepszy niż ten, kto ze zmazą jest poczęty. Takiego rozróżnienia nie ma. Poczęcie jest zawsze bez zmazy. To nie jest tak. A u nas to się jakoś tak nałożyło, że akt seksualny jest grzeszny, że właśnie najlepiej, żeby go nie było, tylko żeby tam popatrzeć na siebie i już się wszystko załatwia i już tego. W Indiach tego nie ma. Nie ma tego w sposób, powiedziałbym, demonstracyjny, bo proszę pamiętać, że w większości świątyń siwaickich czcimy Siwę pod postacią falliczną, Siwa Lingama, który to Siwa Lingam tkwi w joni, czyli w łonie. I to nie jest in coitu, tylko to są narodziny. Narodziny męża, puruszy, osoby z łona kobiety. To jest, zawsze powtarzam moim studentom, już dawno to powinno być u nas w świątyniach, a nie być prostytuowane w jakichś tam kokomach, czy jakichś tam zamtuzach, czy w pornografii i tam dalej. Bo w końcu nikt z nas nie pojawiłby się na świecie, gdyby nie łono kobiety i gdyby nie lingam mężczyzny. No więc czy to jest B, czy to raczej powinniśmy traktować jako coś świętego, coś wyjątkowo dla nas wszystkich ważnego i tak traktować cały ten akt. Hindusi to tak traktują i moim zdaniem myśmy się powinni od nich tego uczyć. Może troszkę bylibyśmy pod tym względem trochę bardziej zrównoważeni.